Wróg mojego wroga jest moim największym wrogiem i doprowadza mojego ex wroga do ataku paniki swoim udawanym atakiem paniki. Muszę wam opowiedzieć o pewnej gwieździe tnu Filipie Chajzerze. Najpierw przedstawię niektórym z was jego postać, więc Filip Aleksander Chajzer jest neonazistowskim prezenterem telewizyjnym, który wszelkie zbrodnie przez niego popełnione zasłania akcjami charytatywnymi. Znając już jego postać, rozumiecie pewnie skąd ta nienawiść, więc wyglądało to tak: idę se dziś przez park, słucham Nirwanki, prawiczy metal hair i słyszę jakieś krzyki, patrzę i to on kurwa Chajzerka. Okradający jakąś babcię z torebki. W tym momencie się wkurwiłem i zmieniłem się w Super Saiyanina, podbiegłem do tego gnojka i go zniszczyłem. Wtedy dostałem od Awięca wiadomość o treści dziękuję i dopisał, czy chce moda na awizawce, odpisałem, że tak, wtedy dopisał haha żartuję, a w i n c ty jebany skurwysynu.